Cześć, mam na imię Paulina. Pochodzę z Trójmiasta, ale nie chcę podawać konkretnego miasta, bo przecież to nie o to tu chodzi. Od jakichś 2 lat mam problem. Chodzi o to, że boję się kontaktu z nieznajomymi ludźmi, a konkretniej. Boję się wyjść gdzieś do sklepu, bo boję się na przykład jak idzie jakiś facet, to mam stracha, albo nawet jak siedzę na przystanku i czekam na autobus, to boję się, że zatrzyma się jakieś auto i mnie porwie. Nie boję się tylko mężczyzn, ale także moich rówieśników, takich, których nie znam. Czasami nawet myślę, że mogę nie poradzić sobie w przyszłości. Od września idę do nowej szkoły i boję się, jak to będzie. Przez te moje lęki zainteresowałem się nawet trochę psychologią. Oglądałem różne filmy na YouTubie o takiej tematyce, czytałem różne blogi, artykuły, ale to mi nie pomogło. Może macie jakieś rady na te moje lęki? Jeśli tak, to napiszcie w komentarzach, bo czasami naprawdę jest mi ciężko i nawet zwykłe wyjście samej na miasto doprowadza mnie do stresu, a nawet czasem do bólu serca. Dziękuję za wysłuchanie mojej historii. Pozdrawiam.
Dziękujemy za wysłuchanie tego wyznania. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału oraz wysłuchania pozostałych wyznań.